dwieście trzydzieści jeden lat temu została uchwalona Konstytucja trzeciego maja. Przede wszystkim ja traktuję kolejne rocznice jako powód do świętowania i powód do dumy dla nas, Polaków. Z tego tytułu, że była to pierwsza konstytucja w Europie, a druga na świecie po konstytucji amerykańskiej. Konstytucja nowoczesna jak na owe czasy i konstytucja, której głównym celem było no, przede wszystkim spowodowanie, żeby Polska zachowała suwerenność. Niestety się to nie udało, ale konstytucja zapisała się w naszej tradycji to w sposób niezwykły i dlatego też cieszymy się i w sposób szczególny obchodzimy to święto, święto radosne. Brakuje nam takich świąt. Mamy tylko dwa takie święta radosne, które staramy się obchodzić, czyli jedenastego listopada i trzeciego maja. Natomiast mamy taką skłonność jako Polacy do martyrologii i dlatego też często też nie potrafimy się cieszyć. A powtarzam, powinniśmy być dumni, bo Konstytucja trzeciego maja no, jest, powiedzmy, tą tradycją naszej obowiązującej obecnie Konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku, a jest to swego rodzaju taki świecki dekalog państwa polskiego, który wyznacza ramy prawne, wyra-, wyznacza ramy ustrojowe dla funkcjonowania nowoczesnego państwa. Dlatego też szanujemy, jesteśmy dumni i mnie osobiście boli, że nie wszyscy szanują konstytucję, a nawet są środowiska, które ją łamią albo po prostu wręcz na to przyzwalają. Tak być nie powinno w państwie demokratycznym. Dlatego też dzisiaj podkreślajmy nasze przywiązanie do naszych barw narodowych, do naszych symboli, no i oczywiście do konstytucji, która jest tego ucieleśnieniem.
Tak, no jest to niewątpliwie wielki akt historyczny. Konstytucja trzeciego maja była pierwszą konstytucją nowoczesną w Europie i drugą na świecie, uchwaloną przez właśnie Polskę. No niestety historia tak się potoczyła, że ten akt, myślę, był uchwalony zbyt późno, żeby naprawić to, co już się dokonywało w międzyczasie, gdzie byliśmy już po dwóch rozbiorach. No i niestety Polska później przez długie lata była w niewoli aż do odzyskania niepodległości w dwa tysiące osiemnastym roku. My czcimy i obchodzimy tą konstytucję. Jest to jeszcze, tak można powiedzieć, święto podwójne, bo jest to święto również Najświętszej Marii Panny. I my tutaj dzisiaj we Włocławku również przed katedrą, która jest pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, obchodzimy te uroczystości dwustej trzydziestej pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.